Cześć, tutaj Kacper Felsmann i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Szybkie Strzały, a moim dzisiejszym gościem był Miłosz Szkudlarek z @uwagarzucam. Lecimy z materiałem. Także dzisiejszym moim gościem w Szybkich Strzałach jest Miłosz Szkudlarek z @uwagarzucam. Witam Cię, Miłosz, serdecznie.
Dzień dobry, cześć Kacper, cześć widzowie.
Zasady są proste, mam około do dzisiaj przygotowanych 20 parę pytań. Odpowiadamy tak lub nie oraz ostatnie tutaj pytania będą, po prostu będziesz musiał dokończyć moje zdanie. Gotowy?
Tak, kurde, dużo tego.
No spokojnie, niektórzy mogą mieć więcej, także zaczynamy.
Jedziemy.
Nie spodziewałem się takiego sukcesu kanału darterskiego.
<laughs> Musiałem się tu rozwinąć trochę.
No możesz, bo to właśnie też będziesz się mógł rozwinąć.
Dobra, bo ja w ogóle zacząłem się interesować dartem gdzieś tam w 2022, więc ten kanał darterski już był rozwinięty, nie? On się właściwie zwijał, jeżeli chodzi o Maćka, tam od 2022, więc, że tak powiem, od kiedy się interesuję dartem, to ten kanał był już rozwinięty, także nie jestem w...
Ale chodzi mi o twój.
Aha, mój! Dobra, myślałem, że kanał darterski o Maćka, że nazwę.
Tak. Nie, chodzi mi o twój.
Aha, to zadaj jeszcze raz pytanie?
Nie spodziewałem się takiego sukcesu kanału darterskiego. Twojego, no bo masz jeszcze inny kanał.
Nie, spodziewałem się. Spodziewałem się.
Dobra. Wrzucam za mało materiałów na YouTube.
Tak.
A przy kanale darterskim jest to bardzo ważne.
Jak przy każdym kanale właściwie. Content w social mediach to jest podstawa, nie?
Darterem raczej jestem średnim.
Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, poczekaj, nie. Jestem raczej słabym.
Dobra. Bardziej wolę komentować niż rzucać do tarczy.
<laughs> Nie.
Jednak rzucać.
No ja dużo sportów uprawiałem, sportowe zacięcie mam, to, że mi średnio wychodzi czasem, to jest drugorzędna sprawa, ale gdzieś tam te emocje, które są podczas gry, to jest dla mnie numer jeden.
Dart Polska jest już skończonym projektem.
Nie. Ale to jest taką... Widać było moją pewność w tej odpowiedzi. Może się jeszcze coś podzieje, o tak to powiem. I liczę na to w sumie, bo im więcej tych darterskich rzeczy się dzieje, tym lepiej. Zresztą tak jak mówiłem ostatnio na YouTubie, dzięki motorku.
<laughs>
<laughs> Pewnie będzie słychać. Tak jak ostatnio mówiłem na YouTubie, im większa konkurencja jest, tym wszystko się fajnie rozwija, że ta konkurencja w darcie jest jeszcze mała, to to wszystko takie jeszcze w powijakach jest.
Pewnie tak.
Im więcej tych osób będziemy mieć, które się będą dartem zajmować, tym wbrew pozorom lepiej, czego no niektórzy w darcie nie rozumieją.
Poznań Dart Masters może przyciągnąć wiele nowych graczy.
Tak.
Poza dartem i siłownią lubię pograć sobie w snookera.
Zdecydowanie, tak.
<laughs> Do końca roku będę miał powyżej 3000 subskrypcji.
Co mamy teraz? Mamy końcówkę maja.
I końcówkę maja. 1,8 na liczniku.
Dobra, trzeba powiedzieć, że tak, <laughs> żeby być optymistycznym, ale to zależy, jak będę z czasem stał. Bo jeżeli będę miał trochę więcej czasu niż ostatnio i będę mógł trochę więcej wstawiać, szczególnie shortów, które się klikają, to myślę, że tak.
Będę chciał wystąpić na Mistrzostwach Polski w Tarnowie Podgórnym.
Nie. Byłem raz na Mistrzostwach Polski i byłem w grupie numer chyba 32 czy 64, tak czy siak ostatniej, i czekałem 6 godzin, żeby zagrać dwa mecze i przegrać dwa decidery. I to było u mnie w Czaplinku, znaczy mówię u mnie, bo ja pochodzę z Drawska Pomorskiego, to jest tam 25 km od Czaplinka i wtedy sobie powiedziałem, że póki nie będę grał tak, żebym mógł powalczyć, to na takich imprezach się zjawiać raczej nie będę.
Najlepiej podczas Poland Dart Masters rozmawiało mi się z Gerwynem Price'em.
Jeżeli chodzi ogólnie o kontekst, to tak, tylko że on strasznie zajeżdżał i jak potem sobie tłumaczyłem to, co on powiedział, to niektóre słowa to nie tak zrozumiałem, jak on powiedział, nie? Więc tutaj bariera językowa, jeżeli chodzi o ten walijski, angielski, znaczy ogólnie to zaciąganie ogólnie chyba Brytole tak zaciągają, nie?
Ale we Szkocji też tak jest.
To
Też tak Szkoci mają.
tak, znaczy wiesz, w USA gadają tak bardziej łopatologicznie, a wyspiarze chyba właśnie tak zaciągają i czasem trzy słowa skleją w jedno i <laughs> może ci się wydawać, że on zupełnie co innego powiedział i właśnie takie zdziwko parę razy miałem i przy Smithie też miałem. W ogóle przy Smithie mi się lekko kontekst rozjechał przy jednej odpowiedzi jego, nie? Więc aj. Ale tak.
Typer podczas Premier League okazał się dużym sukcesem.
Nie mam, że tak powiem, definicji dużego sukcesu, jestem zadowolony, więc powiem, że tak.
Jest firma darterska, z którą nie przyjąłbym współpracy.
Tak. Nie rozwinę.
Teraz pytanie, jaka?
Nie rozwinę.
<laughs> Dobrze, będziemy troczyć. Przystanek Dartera jest najlepszym miejscem do grania w Poznaniu.
Nie wypada mi powiedzieć, że nie.
No i teraz, i teraz!
Aczkolwiek no, pytanie, w jakim kontekście najlepszy, nie? No bo mamy oczywiście Agawę w Poznaniu i mamy nas, przystanek Dartera. No i obie lokalizacje moim zdaniem mają swoje plusy i minusy, więc Musielibyśmy skonkretyzować, co znaczy najlepszy, nie? Na przykład jeżeli chodzi o kwestię trunków dozwolonych od 18 lat, to waga wykupisz na miejscu, u nas musisz przynieść, co może być zarówno zaletą w jedną stronę, jak i wadą w drugą.
Chodzi mi o samą możliwość grania po prostu. Że idzie świeżak, idzie chce grać.
Aha, samą możliwość grania to nie, to dla świeżaka na pewno przystanek dartera.
Okej. I teraz przejdziemy do tych pytań, o które właśnie mówiłem, że będziesz kończył. Ulubiony darter.
Peter Wright.
Czemu?
Poszło szybko. Poczekaj, Paweł Cegiełka, a potem Peter Wright.
<laughs>
Czemu? Bo jak się wkręciłem, to wygrywał Mistrzostwo Świata. I tak jakoś zostało, wiesz, tak, tak jakoś pierwszy raz jak włączyłem darta, wtedy leciał na TVP Sport, jakoś się nudziłem tam w chacie, włączyłem darta i wiesz, kolorowe włoski, tańce i w ogóle, no i tak zostało.
O, czyli tak zwany kibic sukcesu. Krzysztof Ratajski dojdzie na mecz playu do fazy.
Oj, niech będzie ćwierćfinał. Trochę optymistycznie chyba.
Rekord na ławce.
A 142.
Maksymalny break.
Oj, 36. Do Price'a mi daleko.
Oj!
<laughs> No, nie, ja snookerowym graczem jestem podobny jak w darta.
<laughs>
Ja w ogóle w wiele sportów jestem taki, można powiedzieć, przeciętny i swego rodzaju czerpię radość z tego, że w nic się tak mocno nie angażuję, niczemu się nie poświęcam na 100%, tylko w wielu rzeczach jestem średni. To czasem jest frustrujące, co widać chociażby po mojej grze w darta, ale z drugiej strony jest dla mnie swego rodzaju ciekawe. No bo godzę się z faktem z góry, że mistrzem świata w nic nie będę, chyba że jeszcze czegoś nie odkryłem, do czego będę miał predyspozycję. A takie właśnie pogrywanie w wiele rzeczy i bycie na takim poziomie średnim, moim zdaniem jest naprawdę spoko. No chyba że ktoś chce się poświęcić jakoś jednej dyscyplinie i cały czas cisnąć ją i trenować wiele godzin dziennie, to też to jak najbardziej szanuję i ja osobiście nie jestem w stanie do takich poświęceń, ja po prostu lubię za dużo rzeczy robić.
Mistrzem świata zostanie w darcie.
Oj, ciężko, ciężko, bo jeszcze pół roku mamy grania i to się naprawdę może mocno zmienić. Pewnie wiele osób powie, że Littler, ale moim zdaniem on gra mocno w kratkę, znaczy jego w kratkę niższe to jest i tak koło stówy, nie? Więc to i tak jest na większość wystarczająco, ale on może trafić. Drabinka to jest taki format, że zagrasz jeden gorszy mecz i co z tego, że wszystkie inne zagrasz na 110, jak ci jeden mecz nie pyknie, ktoś trafi dzień konia i od razu odpadasz, więc takie formaty drabinkowe, szczególnie takie długie drabinki i długie też formaty, bo na przestrzeni meczu oczywiście też może się to zmienić, to jest naprawdę loteria. No i ja bym chciał jakieś odrodzenie Wrighta oczywiście widzieć, ale jest ono mało prawdopodobne. A tak naprawdę wbrew pozorom wydaje mi się, że Price może zamieszać, bo on w całkiem dobrej formie jest, tylko nie ma farta z przeciwnikami. Gra jakieś tam 103, 105 i przegrywa, nie? Więc, ale całkiem fajną formę ma i całkiem stabilną. Mam nadzieję, że utrzyma to cały czas, bo jak na przykład są takie statystyki, że 200 ostatnich legów, to tam za każdym razem jak tą statystykę widzę, to Price jest pierwszy, nie? Więc tak całkiem równo gra, mimo tej kontuzji, co miał ostatnio, więc niech będzie, że Price, będę trzymał kciuki za niego.
Darter, którego nie lubię.
Oj, oj, oj. A powiem ci, że kiedyś nie lubiłem Price'a, tak na samym początku jak oglądałem, mówię, co za pajac i w ogóle.
<laughs>
A teraz jest moim drugim ulubionym, nie? Po Wrighcie. Nie wiem czemu.
Ale też ogólnie zauważyłem właśnie, że ludzie tak zaczęli go właśnie propsować, właśnie go tak zaczęli bardziej lubić właśnie Price'a.
Może dlatego, że ma podobny...
To jest też ciekawe.
Znaczy, bo jak Price zaczynał, to już przeginał, nie? To były wręcz niesportowe zachowania, a teraz po prostu jest ekspresyjny, więc on też się trochę zmienił i pewnie dlatego ten wizerunek ma ocieplany i w oczach wielu właśnie, że tak powiem, zaczęli go bardziej lubić, już tych gwizdów jest mniej, nawet przy publice i tak dalej. No ale gwizdanie Price'a to już jakaś taka tradycja na niektórych turniejach. A zawodnik, którego nie lubię.
U nas nie było gwizdania.
No u nas nie było, u nas były brawa, jeszcze jak do 9 podchodził, no to tym bardziej.
No szkoda, szkoda. Ale dobra.
Na pewno jest sporo takich zawodników, ale tak z samej czołówki, jak sobie mam wymyślić, no to nie wiem, tak Dimitri. Dimitri taki, no dla mnie, po prostu powiem tak, Dimitri Van den Bergh, nie będę się rozwijał.
Okej, jestem ciekaw.
Mimo tego, że na przykład po Last Dance Masters, czy ja nie wiem, czy mogę to mówić, ale tam parę osób, z którymi jechałem,
No mów, no już jest już prawie rok po, to co możesz mówić. Dimi nie będzie tego widział.
go spotkało potem na mieście i podobno jest całkiem sympatyczny, o tak to zostawię.
<laughs> A tu widziałem też zdjęcia, także spokojnie. <laughs>
No.
Bo ci, co wysyłali, to wysyłali. Dyscyplina, którą oprócz darta i snookera najbardziej lubię?
Uprawiać czy oglądać?
Może być to i to.
Dobra, to uprawiać to wydaje mi się, że siatkówka. Siatkówka, siłownia, powiedzmy na równo. A oglądać lubię sobie, chociaż rzadko to robię, ale naprawdę czerpię wielką przyjemność z oglądania, uwaga, curlingu.
O! W życiu bym nie mógł.
To są takie czajniczki na lodzie.
No wiadomo, no. Sama nazwa.
No, dużo osób nie wie, co to jest curling. Ja w ogóle chciałbym kiedyś zagrać. Chyba w Poznaniu nie ma takiej możliwości, ale będę kombinował kiedyś.
Okej. I teraz właśnie najbardziej dla mnie pytanie, które może się zadać. Gdyby nie dart, to?
Wszystko inne. Ja bym ci tu mógł 10 minut wymieniać, jakie sporty uprawiałem, więc...
Czyli nie byłoby jakiegoś, nie wiem, kanału następnego? O,
Aha, jeżeli chodzi ci o kanał, to kolejny...
uwaga, siatkówka. <laughs>
Siatkówka może nie, chociaż zacząłem papiery na sędziego siatkarskiego, myślałem o trenerze siatkarskim, ja a propos siłowni to mam tam wiele papierów trenerów różnych, aczkolwiek myślałem, że, znaczy następny w kolejce, że tak powiem, no bo świadomy trening był, prowadziłem go tam przez, nie wiem, 3 lata niecałe i wtedy sobie po prostu mi się znudził, już mi się przejadł, już zrobiłem bardzo dużo na tym kanale, zasięgi były, znaczy efekty były średnie, coś tam sobie zarobiłem, nie powiem, że nie, ale to środowisko treningowe jest strasznie toksyczne, tak mnie ludzie denerwowali. Oczywiście miałem super publikę i tak dalej, bo przyciągałem po prostu ludzi, którzy chcieli się czegoś dowiedzieć, a nie szukać dram, więc to było spoko, ale to całe środowisko mnie po prostu męczyło, więc to po 3 latach postanowiłem, że zwijam.
Zacząłem darta. Kolejne w kolejce jest, uwaga, programowanie, bo jestem programistą z zawodu i też chciałbym sobie na ten temat coś pogadać. I jeżeli chodzi o programowanie, to tak samo jak we wszystko inne, nie jestem jakimś wybitnym programistą, nie będę nauczał, jak tam kuźwa swoje ChatGPT napisać, chociaż wbrew pozorom to wcale nie jest takie trudne, tylko trzeba nakarmić tę sztuczną inteligencję mocno, ale ja zawsze podchodzę do tego w ten sposób i to też to szybkie pytania miały być, nie?
<laughs>
<laughs> Podchodzę do tego w ten sposób.
Ale to dobrze, no możesz się rozwinąć. Na przykład Michał Dębek też się umie rozwinąć, także spokojnie.
No to dobrze. Jeżeli chodzi o kanały i przekazywanie wiedzy, to ja podchodzę do tego w ten sposób, że nie musisz być w czymś super ekspertem, żeby komuś pomóc. Czyli jeżeli chodzi o siłownię, wiem więcej niż 99,9% ludzi na świecie. Jeżeli chodzi o darta, wiem więcej niż 99,9% ludzi na świecie. Tak samo jak zresztą ty i w każdych innych dziedzinach. Wiesz, co chcę powiedzieć. Tak samo w programowaniu. Prawdopodobnie też 99,9% ludzi na świecie w ogóle nie umie programować, a być może byłby w stanie przekazać to w taki sposób, że ktoś by się zajarał i mógłby na przykład sobie zmienić pracę i fajnie zacząć zarabiać, no bo wiadomo, programiści raczej nie narzekają, jeżeli chodzi o zarobki. Że tak powiem, na juniora jest się ciężko wbić, ale później już jakoś leci, także ja, jeżeli chodzi o moje kanały i przekazywanie wiedzy, co robiłem już naprawdę w różnych obszarach, to dochodzę do wniosku, że i tak jest bardzo dużo ludzi, mimo że nie jestem turboekspertem, której mogę przekazać wiedzę, więc to po prostu robię. I jak ktoś myśli, że mi pociśnie, że tam nie wiem, jakiś turbo zaawansowanych rzeczy, albo że mówię takim językiem prostym, żeby dotarło właśnie do osób, które nie siedzą w temacie, a nie jakieś tam wyrafinowane słownictwo używam, no to sorry, to może mi tak gadać, spływa to po mnie, zresztą w ogóle zauważyłem, że wiele rzeczy po mnie spływa. No dobra, więc jeżeli nie kanał darterski, to kanał o programowaniu i kto wie, może kiedyś taki kanał powstanie.
Miłosz, bardzo dziękuję za szybkie pytania. Zapraszam oczywiście na kanał Miłosza i my widzimy się już w następnych materiałach.
Dzięki również. Dzięki, do usłyszenia.